I widzicie, ten inżynier ma detonator z bezpiecznikiem. Bierzemy to. Halo, halo, cześć, dzień dobry. Witam ponownie w kwaterze pana House'a na pustkowiach, napromieniowanych pustkowiach Mojave. Zanim przejdziemy do nudnego jak fleki z olejem gameplayu, suchy żarcik na dzień dobry. Dlaczego Bractwo Stali nigdy nie bierze prysznica? Bo ich pancerz jest już wystarczająco zardzewiały i nie chcą go zmyć. A skoro dotrwaliście już do tego momentu, w sekcji komentarzy możecie wpisać komentarz dla zasięgu albo zardzewiały. Okej, a my sobie lecimy dalej z zadankami dla naszego kochanego pana House'a. Nie sądziłem, że to jest taka menda, że aż będzie chciał zniszczyć Bractwo Stali. Okej, musimy sobie obronić prezydenta. Czyżby co, żebym się zbliżał już tak naprawdę do końca? Do końca podstawowego New Vegas i czas na dodatki. Za mną. Za mną. No super, dobra. No to lecimy do pana... Znaczy do pana prezydenta, czy tak, od Boulder City będzie najszybciej. I w tamtą stronę. Tak, w tamtą stronę. Mam tylko nadzieję, że nie spotkam żadnych napromieniowanych. A, tama Hoovera, czyli tam zapora Hoovera, w tamtą stronę. Proszę bardzo, zapora Hoovera. A przed nami już są jakieś chyba jednostki, chyba RNK, tak mi się wydaje. Jednak brakuje tego Bractwa Stali tutaj. No szkoda, że nie dało się polubownie jakoś to ogarnąć. No ale trudno. Okej, widzę, że tak konkretnie tu jest już. Jak to zapora.
Hey.
Strażnik RNK. Centrum gości zapory Hoovera, okej. Kim muszę pogadać? Z tobą, dobra.
I'm glad you're here to help us out. This is a delicate matter, and we need all the help we can get from people we can trust. We've got a lot to do to prepare for the president's visit and not much time. Once we start, we'll be on a strict timetable. Are you ready?
Okej, mam kilka pytań.
Ask your...
Mogę mieć przy sobie broń w trakcie wizyty prezydenta?
We trust you, so you're free to have your weapons. Just don't do anything too crazy, and we'll back you up.
Co ustaliliście w kwestii bezpieczeństwa?
Security detail consists of rangers stationed here at the dam. Some will keep an eye on the crowd while others will watch the perimeter. Snipers and sharpshooters have been assigned to key locations, and we also have a special canine unit sniffing out.
No, macie K9, nieźle.
I've also locked down access to critical locations, such as the landing platform on the visitor center.
Potrzebuję mieć dostęp wszędzie.
All right, I'll give you full access.
Masz szczegółowy plan wizyty?
I have a full itinerary here. Here you go.
Masz jakieś uwagi na temat potencjalnych zagrożeń?
The Legion will definitely try something. We don't have any solid leads yet. I'd almost expect something direct from them, but given the circumstances, there's a possibility of something more subtle, like sabotage. But since we don't have anything solid, we'll just have to keep our eyes out for anything out of the ordinary.
Okej, jak mogę pomóc?
Someone like you, I'm just glad to have you on board. Do whatever you can. Security sweeps, talk to people, keep an eye out.
Okej, koniec pytań.
Nothing else.
Jestem w gotowości.
The president doesn't arrive until tomorrow. Get some rest. I'll brief you in the morning.
Ktoś tu jest z Bractwa Stali.
You could join us. Most of my men are already on duty, and the crowd has already started gathering outside. We've got a busy day ahead of us.
Więc jaki jest plan na dziś?
The plan is to get through today without the shit hitting the fan. So I'll be overseeing the security team personally and keeping in constant contact with people over the radio. It's a good bet that the Legion is going to try something today, so we have to be prepared for anything. We'll do whatever it takes to get the president through this visit in one piece.
Zaczynajmy to przedstawienie.
President Kimball is arriving shortly. If you want to do any last-minute security sweeps or take a look around for anything suspicious, do it now. Once you're ready, meet me outside on the observation deck. But don't take too long.
Okej, spotkaj się ze strażnikiem Grantem na pokładzie obserwacyjnym. Poszukaj poszlak w okolicy. To jest ciężka piechota RNK. O kurde, aż muszę mieć ich pancerz. Dobra, musimy poszukać sobie tak, poszlak, tak? Dobra, zadania. Notatki, plan podróży. Plan prezydenckiej wizyty na zaporze Hoovera. Prezydent odwiedzi zaporę Hoovera, by wygłosić przemówienie do żołnierzy i odznaczyć szeregowego Watsona za odwagę i służbę RNK. Prezydent przybędzie z Kalifornii na pokładzie latacza. Maszyna wyląduje na dachu centrum dla gości, gdzie pułkownik Moore spotka się z prezydentem i odeskortuje go na scenę. Prezydent wygłosi przemówienie po krótkim wystąpieniu pułkownik Moore. Prezydent wygłosi przemówienie po krótkim wstępie pułkownik Moore. Potrwa ono tylko około 4 minut. W trakcie przemówienia prezydent odznaczy szeregowego Jeremiego Watsona za służbę RNK. Po zakończeniu przemówienia prezydent zostanie odeskortowany do latacza i natychmiast wyruszy. W razie niebezpieczeństwa przemówienie zostanie odwołane, a prezydent odleci na pokładzie latacza. W przypadku kłopotów z lataczem pomieszczenie na drugim poziomie centrum dla gości zostanie wykorzystane jako schronienie dla prezydenta do czasu zażegnania niebezpieczeństwa. Wejście do tego pokoju jest wzbronione. Pułkownik Moore ma w biurku klucz.
Okej, pułkownik Moore ma w biurku klucz. Dobrze wiedzieć. Jest strażniczy K9. No ja, super. Dobra, trzeba to jakieś poszlaki znaleźć, tak? Zapora Hoovera. To jest szeregowy Dobra.
Get out of here. Get out of here.
Se stąd idę. Jakieś tu trzeba poszlaki zbadać opcjonalnie. No dobra, niech wam tak będzie. Właz do zapory Hoovera. Chwila, właz do wieży zapory Hoovera. Okej. Nie wygląda to zbyt przyjemnie. Się nawet wystroili. Tam żadnych poszlak nie widziałem. Tu widzę, że coś jeszcze jest, czyli warto byłoby też tam podejść. Dead Mouse Dog. Dobra, to robimy tak. Gadamy tutaj z pewną taką kobitką, a mianowicie z nią.
Hey, you haven't seen my friend around here, have you? His name is Ben, and he's an engineer. We were supposed to meet up so we can watch the president's speech together, but he hasn't shown up yet.
I tak, może jest w koszarach, nieważne co tu klikniemy i to jest powiedzmy jakaś taka wskazówka. I teraz najważniejsza rzecz. Idziemy właśnie sobie tutaj do centrum zapasów. Idziemy tutaj do centrum zapasów, drzwi do szafa zapasów. Tu oczywiście możemy zbadać na podłodze kałuża krwi, wymagane 6 punktów percepcji, przyjrzyj się plamie. Oglądasz plamę krwi, ale nie dostrzegasz w niej nic ciekawego. Lepiej uważać na wszystko, co wzbudza jakieś podejrzenia. Ok. Z szafy bierzemy sobie kombinezon RNK i ubieramy ubieramy kombinezon. Tak, super. Jeru, ja się pozbędę zaraz tego supermutanta, bo to jest za duże. I teraz wychodzimy na zewnątrz i mówimy, że wszystko jest zabezpieczone. I teraz zobaczycie, o co chodzi. Dlaczego mieć warto naprawę albo materiały wybuchowe. Zapamiętajcie sobie, retoryka, naprawa albo ogólnie będzie potrzebne w Falloutie, jest zawsze potrzebna taka retoryka, To ja zawsze mówię, że retoryka to jest must have. Naprawa to też musi być. Zależy jak ktoś chce, ale ja zawsze zazwyczaj wolę sobie coś naprawić, bo zawsze nie wiadomo co będzie. Nauki ścisłe i otwieranie zamków. To zazwyczaj każdy chyba z graczy bierze, no ale no cóż, ja nie jestem z każdych graczy, więc na razie to walę. I teraz tak, mamy wszystko tutaj zrobione i teraz tak, gadamy ze strażnikiem Grantem.
Your security switch.
Zaczynajmy, kiedy pojawi się tu prezydent.
Looks like that's his vertibird coming right now. It's showtime. Let's not mess this. Now, if you'll excuse me, I've got some security
Dobra. On tu teraz przyleci, prezydent. Chwila, to nawet sobie zapiszę w ten sposób. Bo są, z tego co wiem, to są kilka sposobów jest właśnie, żeby to zadanie wykonać prawidłowo.
Morning.
Tu jesteś, dobra, myślałem, że mi się zbagowały tekstury w grze.
Hey.
Dobra, ten se poszedł. Możemy podejść tutaj, wejść po drabinie. I widzicie, ten inżynier ma detonator z bezpiecznikiem. Bierzemy to. I teraz najważniejsze. Tutaj gdzieś coś jest takiego fajnego, że gdzieś tu musi być bomba. Widzicie, patrzysz na prezydent... No ogólnie trzeba na latacza kliknąć. Patrzysz na prezydenckiego latacza. Zamachowcy mogli coś w nim zepsuć. Wymagana naprawa lub materiały wybuchowe na poziomie 50 lub wyższym. Co najważniejsze, najlepiej jak ten latacz od razu wyląduje i tam iść, żeby właśnie okraść tego inżyniera, bo ten inżynier ma detonator. Dobra, to robimy tak. Obejrzyj latacza. Przeszukujesz latacza i znajdujesz dziwny przedmiot, który nie pasuje do maszyny. Po zbadaniu okazuje się, że jest to bomba. Z wprawą rozbrajasz ładunek i usuwasz go z latacza. I teraz musimy szybko iść do Gantra i mu powiedzieć, że jest coś tu nie tak. Lecimy.
In a minute. I'm busy with security matters.
I teraz tutaj, czym prędzej, też do tego zauważyłem do... Tutaj czym prędzej do tej wieży obserwacyjnej. Chwila, ja sobie wezmę uzbrojenie.
Tutaj spadnie.
What are you doing up here?
Tutaj tam spadnie ten snajper. Na schodach leży martwy strażnik.
Oh, shit.
Najpierw prześlimy to przez radio.
I think I should check it out first.
Nie, najpierw prześlij to radiem.
Fuck it.
I jest. Widzicie, co jest grane? Czyli tak, pamiętajcie, żeby zawsze zniszczyć tego tam. Musimy pierw przeszukać od razu, jak wyląduje latacz, przeszukać tego inżyniera, żeby wziąć mu ten detonator. Schodzimy czym prędzej na dół. Oczywiście ta gruba nie może się posunąć. I lecimy czym prędzej do tego całego Gantera. Mamy tak, bezpiecznik. Mamy jeszcze... Bezpiecznik mamy, wiadomo, nie? Jak i również snajper został zdjęty. I prezydent odleciał bezproblemowo. Widzicie? A ten co? O kuźwa. To tak, jeszcze raz wam powiem. Wyląduje latacz. Nie zapomnijcie założyć kombinezonu RNK. Patrzcie, nasz człowiek. Ludzie postanowili przyjąć cię do swojej społeczności ze względu na twoją dobroć. 1200 punktów doświadczenia. Proszę bardzo, zauważysz, kiedy się wydarzy, zostało wykonane pozytywnie. I jeszcze raz wam powiem. Wyląduje latacz, lecicie czym prędzej na lądowisko, zakradacie się do inżyniera, bierzecie detonator. Jeżeli macie 50 naprawy bądź 50 materiałów wybuchowych, rozbrajacie bombę. Lecicie szybko do punktu obserwacyjnego strażników. Patrzycie jak... No, patrzycie, no, będziecie zresztą słyszeć po głosie, że snajper spada, wchodzicie na wieżę obserwacyjną i zdemaskujecie snajpera Legionu. A my w tym czasie lecimy sobie do pana House'a. Czyli tak, mogę teraz sobie ubrać to, ubrać to i możemy lecieć sobie teraz do pana House'a. Dobra, zapisane, zapisane jest. Oddamy zadanie i będziemy mogli kończyć. Ruszać się. Dobra, ja sobie zapiszę w ten sposób. Ciekawe, co pan House ma do powiedzenia na ten temat, że prezydent został ocalony. Dobra. Kasyno 38. I lecimy do góry. Apartament pana House'a.
Enjoy your time in Vegas.
Okej. Pan House.
If not for you, President Kimball would be dead.
Connecting Lost.
You needn't feel guilty when the NCR's rout from Hoover Dam demolishes his political career.
Co dalej?
The Legion has nothing left to wait for. Their assault on the dam could begin at any moment. Before that happens, I'll ask you to complete one other task. It may seem trivial, but that's far from the case. Between the Strip and Helios 1 lies the El Dorado Electrical Substation. Humble as it appears, the substation has immense strategic value, for it's there that you'll jumpstart the Lucky 38's dormant reactor. Gain access to the substation's control room and install this override module. Just so you know, there are NCR troops guarding the station.
O co chodzi z tym uśpionym reaktorem?
The strain of defending Las Vegas from annihilation exceeded my power system's capacity. My primary reactor shut down. For years, I played a miser with my emergency power supply. I began to run out of reserves around the time I woke the first batch of Securitrons. Negotiating an allotment of power from Hoover Dam was crucial. That's what's powered the Strip for the past 7 years.
Czemu wcześniej nie zresetował pan reaktora?
I needed the operating software on the platinum chip to bring it back online. And to start the reactor itself requires a tremendous jolt of current. Very attention-getting. The NCR has its hands full now, of course. I doubt they'll raise much of a fuss.
Ma pan już przecież energię elektryczną, więc czemu to takie ważne?
This is not a good time to be dependent on energy from Hoover Dam. When the Legion attacks, the NCR may cut
Czemu RNK ma uderzyć, skoro jesteście w zgodzie?
And I'll be needing a good deal more power than the NCR has allotted to the Strip. Broadcasting encrypted VMQ-boosted command signals to hundreds of Securitrons eats up more power than you might expect.
Dobra, zajmę się tym.
With this accomplished, all preparations will have been made. The battle for Hoover Dam will be upon us before long.
Okej, to ja tu zapisuję. Dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia.